Tylko wiem, że w Polsce się urodziło czworo dzieci. Cichopek urodziła dwójkę, potem ten Kalisz urodził i Rutkowski urodził. Nic więcej. O nikim więcej nie słyszałem. Cichopek to w ogóle tak cicho urodziła, że urodziła podobno w lutym, ja się dopiero w maju dowiedziałem. W ogóle te dzieci takie cichutkie, nie wiem, po matce chyba, albo po nazwisku. A jak urodził ten Rutkowski, to podobno pokazał, mówi dzieciak, no to są maleństwa. Rutkowski podobno jak urodził, to miał syn 97 cm i 8,5 kg wagi. Nie wiem, którędy on w ogóle przeszedł. Drzwiami chyba. Ale widzieliście to skupienie? I Rutkowski jak poszedł do fryzjera z synem trzeciego dnia po urodzinach, to dzieciak miał włosy do ramion. I wchodzi do fryzjera z tym i mówi tak, no wczoraj się urodził syn. Co pan powie tak, jak strzyżemy? On mówi, tak jak mnie, na kostkę Rubika. Taki będę inteligentny. Bo jak tak, to będę... Ale będziesz miał cały czas zamazane, człowieku, no. Jak ci będę machał łapami, to bez tego zdjęcia zostanie. Będziesz miał cały czas tylko takie machaninę. No i zobacz, co masz, no i zobacz. Potem na pewno jest niewyraźna twarz, jak nic.
Same włosy.
Potem pokażę, jutro pokażę, a on mówi tak, co on taki niewyraźny ten z tymi piórami? Jak to co? Wiadomo. Już plota pójdzie, plota pójdzie jak nic. A jak Kalisz jak urodził, widziałem jak Kalisz karmił, ma te swoje kaliszątko. No to normalnie typowy gender. Normalnie gender, nie wiem z czego, czym on karmił, ale... Tak, i dzieciak tu, nie wiem ładnie, a jak Kwaśniewska poszła zobaczyć małe kaliszątko, powiedziała, że no śliczne. Mówi, no kaliszątko jest przecudne, cały ojciec. No to tu już bym lekko polemizował. Natomiast powiem wam tak, bo gdzieś mi mówili dzisiaj, jak dojechać. Mówi tak, że nie przez tylko że przez Pszczółki właśnie, bo tam jest jakiś objazd, mówi tak, tam będzie objazd, wjedziesz ten objazd, znowu z powrotem wyjedziesz w Pszczółkach. Więc przez Pszczółki, no to jadę przez te Pszczółki, jadę, pamiętam te Pszczółki jak zły Sherlock przed laty, jak tu były korki, to szlak człowieka trafiał, to Pszczółki po prostu to była po prostu co weekend to było w telewizji. No i jadę i co ja, pierwszą osobę jaką wjeżdżam, jak się ta droga w Pszczółkach rozjeżdża, kto idzie? Tubylec.
Tak spojrzałem, która godzina jest. Ja mówię, już poszło! Chryste Panie, ja mówię, człowieku, w Pszczółkach nawalony jak bąk, no to jest po prostu... To widocznie tak musi być. Dlatego mówię tak, jak w Pszczółkach już na napakowaniu, to jak będzie tutaj w Koźlinkach, a tu widzę po prostu pełna trzeźwość. Proszę. Wódka nie dochodzi. Że nie dochodzi, ale kto nie dochodzi? Że tamten nie dojdzie. Tamten kiedyś dojdzie. No powiem wam czego, ja mówię tak, a propos mówię, bo już skończę ten temat, żeby jak zacząłem, bo jak wracałem coś 2 miesiące temu z Koszalina, ciemno, deszcz, takie to akurat był taki ten moment, taki było zimniejsze te noce, jest 22, pada deszcz, ja przez te lasy jadę, tam Tuchola, Chojnice, to wszystko, ja jeszcze mam jakieś 3 godziny do domu minimum, ja mówię jakoś dojechać, tak lekko zwalniam i jest niedziela, koniec weekendu, zresztą krótkiego weekendu akurat. Podobno jak jest krótki weekend, to najwięcej jest pijanych kierowców podczas krótkiego weekendu. Bo jak jest długi, to on zdąży się napić i wytrzeźwieć. A jak jest krótki, to piątek, sobota, niedziela, zaskoczony, a jadę, o matka, jedziemy. I jest to był właśnie krótki weekend, niedziela jest, słyszę wiadomości, godzina minęła, godzina 22, podajemy wiadomości. Komenda Główna Policji poinformuje, że do godziny 22 policja zatrzymała 4,5 tysiąca nietrzeźwych kierowców. Ludzie, przepraszam bardzo, 4,5 tysiąca nietrzeźwych kierowców! Gdzie? Ja mówię o tej porze w niedziela, gdzie to było? Co to robiło? Ja mówię, pada deszcz, ciemno, dziki w lasach. Wszyscy pijani, ja jeden trzeźwy. Ludzie, przepraszam, powiem jak ten facet od papryki, jak żyć. I ja mówię tak, dobra, w takim razie biorę tę linię, w końcu tam jest taka niezbyt szeroka droga, ale ten pas jest środkowy, no to mówię tak, biorę pas między koła i jadę. Jadę tak, bo oni wiedzą, że ja będę jechał prawą stroną, czyli oni wiedzą, ci pijani, w co celować. A jak będę jechał środkiem, to nie wie, którędy go wyminę, czy z lewej, czy z prawej. Ja mówię, w takim razie zwalniam, jadę środkiem. Zobaczymy. Ciemno, jadę. Widzę światła. Światła coraz bliżej, już mi daje długie, ja mówię, nie denerwuj się, pijaku jeden cholerny ty. Tak, potem daje mi jeszcze sygnał, jest blisko, on sygnał światła, ja w lewo, a on tak z tyłu tak. Ja mówię, no jeszcze drzyj mordę teraz. Chamie jeden pijany, ty bezczelny ty. Ja dalej wyprostowałem, jadę dalej, wiemy. I potem następne auto z prawej, z lewej, w ostatniej chwili z prawej, z lewej. I tak jadę 15 minut, ale powiem wam, że żyję, tak? Żyję normalnie, żaden z nich nie trafił, no, nie wycelował. A wiadomo,